Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego grudnia w trzecim tygodniu Adwentu i wsłuchajmy się teraz i prośmy Ducha Świętego, aby nam pomógł wejść świadomie w Ewangelię, którą Kościół daje do rozważania. Duchu Święty, który jesteś światłością wiekuistą, który przychodzisz jak światło do ciemności, prosimy Cię, rozświetl nasze serca i nasze umysły, abyśmy słuchając wiekuistego Słowa Bożego mogli otworzyć nasze serca na Jego moc działania w naszym życiu. Przyjdź, Duchu Święty, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu.
I tak oto, moi drodzy, dowiadujemy się z dzisiejszej Ewangelii, że Maryja jest cały czas u Elżbiety i że będzie tam jeszcze około trzech miesięcy, czyli prawdopodobnie do rozwiązania yy, u Elżbiety. No bo była w szóstym miesiącu, a trzy miesiące Maryja była u niej, czyli prawdopodobnie do tego momentu yy, Maryja u niej w domu przebywa. Natomiast co dzieje się w tej Ewangelii? Yy, Maryja śpiewa Magnifikat, uwielbia Boga. Śpiewa starotestamentalną pieśń, wychwalającą Boga, że wybiera to, co słabe, to, co maluczkie i tam objawia swoją chwałę. Maryja uwielbia. I my bardzo często, właśnie kiedy doświadczamy interwencji Bożej w naszym życiu, też chcemy uwielbiać Pana Boga właśnie w tym, co nas spotkało, w tym, w czym Go doświadczyliśmy. Dzieje się gorzej wtedy, kiedy widzimy te interwencje Boże, widzimy Jego obecność, Jego opatrzność, a po prostu spływa to po nas, jakby nam się to należało i nie robi to na nas żadnego wrażenia. Jednak trzeba pamiętać, że postawa dziękczynienia, wdzięczności Rodzi w nas postawę uwielbienia Boga, bo doświadczamy niedoświadczalnego, widzimy niewidzialnego, słyszymy tego, którego usłyszeć się nie da, bo mamy do czynienia z Duchem, z Duchem Wszechwiedzącym, Wszechmogącym, tym, który stwarza, tym, który jest miłością. Więc jak my, tacy zwykli, szarzy ludzie, ci malutcy, o których mówił Jezus, doświadczają tak wspaniałych, wielkich rzeczy, jak sobie człowiek z tego zda sprawę, to jak nie przyjąć postawy Matki Bożej i uwielbiać Boga za dzieła, których dokonał w naszym życiu. Zauważmy, moi drodzy, też, że widzimy w tej postawie Maryi dzisiaj to, że ona już rozumie wszystko, że ona już zrozumiała. Zrozumiała proroctwa, zrozumiała ideę Boga, zrozumiała Jego plan i odnajduje siebie w tym planie zbawienia człowieka. Wspaniały hymn uwielbienia, powtarzany często przez Kościół i w Kościele, więc zatem niech wybrzmi to wielbi dusza moja Pana również w naszym życiu, w Twoim życiu, w moim życiu, bo jest za co dziękować Bogu, bo jest za co Go uwielbiać, bo On przychodzi pomimo tego, jacy jesteśmy i podnosi nas cały czas do góry i pokazuje nam, jacy to jesteśmy wspaniali, ale tylko wtedy, kiedy jesteśmy w jedności z Nim samym. Kochani, życzę Wam dobrego dnia i proszę Was, proszę Was bardzo serdecznie, żeby obowiązki związane z przygotowaniem do Świąt Bożego Narodzenia nie zasłoniły Wam prawdy tajemnicy wcielonego Słowa. Nie choinka, nie zakupy, nie sprzątanie, nawet nie żłóbek, czy nawet nie kolacja wigilijna, ale tajemnica Słowa, które się wciela. To jest dla nas najważniejsze. Kochani, trzymajcie się i do zobaczenia. Na koniec pomódlcie się razem z nami modlitwą Kościoła i przyjmijcie Boże błogosławieństwo.
Boże, Ty przez przyjście swojego Syna wybawiłeś człowieka spod panowania grzechu i śmierci. Daj nam uczestniczyć w życiu Odkupiciela, którego wcielenie pokornie wyznajemy. Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże!